Siemano, z tej strony pilnowacz autobusów zero sześć dziewięć, a ze mną jest.
I pa, cześć.
Tak, nie pytajcie się, czemu nagrywałem, nagrywam telefon telefonem, ale takie są już wymogi. Obsrany Samsung, pierwszy Samsung oczywiście. No dobrze, a dzisiaj pokażę, jak profesjonalnie spierdzielić film w KineMasterze. Oczywiście widzicie, że trzeba wejść do KineMastera. Czekajcie, trzeba dać next. Dobrze, otworzyliśmy projekt, tak? Ja tu wezmę na przykład moje intro i o, intro i outro, bo muszę, bo potrzebuję przejścia. Dobrze, gdzie,
No to to tata.
gdzie mamy naszą, nasz aparat? O.
Ja wiem, że wy teraz powiecie, yy, czepiali się, że Janik nagrywał telefon telefonem, a wy co robicie?
E, no, ale posłuchajcie.
Hipokryci.
Ja po prostu...
Nie wyznajcie się.
Pan Kacper Janik może nagrywać.
Nagrywarką. Bo ma L G.
Może nagrywać nagrywarką, a ja nie mogę. No dobrze, jeśli mamy mój film, to lecimy dalej. Pierwsze co, to przewijamy. Czekajcie. Przewi-, przewijamy do momentu, gdzie jest przejście. Klikamy na przejście. Kapi, trzymaj ten telefon.
Dzień dobry.
Ale Kacper, no. No i dobra, gdzie jest przejście? Tu jest przejście, klikam. Szukam Powerful.
Mhm.
On stage, tak, bo to jest bardzo cringe'owe przejście, nie ukrywam.
Jakie?
Cringe'owe.
A te!
Okej. Tutaj nie, poczekajcie, nie, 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 nie. Tu nic nie robię, nic nie robię, wycofuję. Okay.
Dobra, sorry, jesteśmy po przerwie, bo za mało miejsca miałem telefon mój.
No dobrze, kontynuujemy po przerwie. No czekaj, tutaj nakier... Na, Kapi, trzymaj ten telefon.
No.
Nakieruj. Ostrość, ostrość. Tak, jeśli pytać się, tak, mam już wywalone na to, że... że...
Miałeś pokazać twarz na pięćdziesiąt subów.
Tak, ale mam wywalone, no Jezu, no ostrość się zepsuła, no. Ja pierdzielę, my tego nie nagramy. To jest parodia, to jest... Dobrze.
Paru o.
Okej. Obróciło się do góry nogami, ale to...
Bardzo Samsung.
Aha! Aha, świetnie! Dobrze. No to lecimy dalej. Tutaj wchodzimy w Layer, Effect, F X, Basic Effects, y, Mosaic. Oż, cringe'owe. Mosaic, okej. Rozwalamy to na pewno na cały ekran.
Okej. Rozwalony. Ustawiamy. Dobrze, nie pytajcie się powiadomienia. Yy, ustawiamy na całą długość całego filmu. Tak. No i tak, teraz już jest spierdzielone, ale żeby jeszcze coś było widać, to robimy alpha opacity i robimy i robimy takie coś, żeby jeszcze było w miarę widać.
Bo widzicie, jak wyglądają napisy.
O ta. Nie, to było słabe. No na przykład na dwadzieścia siedem. No dobrze, i teraz dodajemy do audio.
Jeszcze cringe'ową muzyczkę trzeba dodać.
Tak, cringe'ową muzyczkę, czekajcie, ja ją znajdę. Ale nie będę...
Baka, baka, tu śmietnik Ipaka. Wpadajcie na ten kanał też.
Dobrze. Yy, po, najlepiej byłoby, jakbyśmy pobrali na przykład San Andre, yy, yy, piosenkę z San Andreas, tą muzykę yy, w, yy, w Erase. W wersji Erase. I to wtedy będzie bardzo cringe'owo, nie powiem. Ale mam już wszystko, kurde, teraz muszę to znaleźć. Będzie to zajmuje długo, ale sorry.
Ładne jeziorko ludzie, nie?
Pełno śmiecia.
No, ścieki tak bardziej można powiedzieć.
Dobrze, gdzie to mam?
Nie pytajcie.
Nie. No kurde, no nie, no i teraz tego nie mogę znaleźć.
My nie wiemy, co to robi. Dobra, przerwa. Aż to zrobisz.
Tak, trzeba. Dobrze, mamy.
Mamy, mamy.
Zaznaczamy, dodaj. Ok, jeśli mamy już muzykę,
Sandra.
to to robimy tak. Tutaj wchodzimy yy, ducking looking i wchodzimy tutaj, albo nie. Nie, sorry, sorry, nie tutaj. No kurde. Yy, wchodzimy w yy, tutaj w sekcję głośności, czyli volume. I tutaj mamy pitch.
Na maksa.
Yy, pitch damy, nie dajemy na jakieś plus sześć. I teraz, a jeszcze musimy wyciszyć klip.
No tak.
Volume. Jeszcze musimy powyciszać klip. zero procent.
To chyba tyle.
Nie, poczekaj, jeszcze ja muszę teraz pokazać.
Nie?
Dobrze, volume, volume, volume. zero procent. Oczywiście. No dobrze. To teraz pokażę wam, jak to po przerwie Xiaomi słucha ludzi i samo zrobiło przerwę, kiedy ja właśnie chciałem zrobić.
Jesteśmy po przerwie.
No dobrze, to teraz posłuchajcie, jak to brzmi. E, ale nie, zrobię jednak przerwę, tak czy siak. E, no dobrze, i teraz posłuchajcie, jak to brzmi.
Dobra, jesteśmy już.
Poczekajcie, to jeszcze nie. No.
I teraz.
Później pokażę, jak to wygląda. Ale jeśli macie film z głosem, to radzę przyciszyć, bo no to wtedy to już będziecie nam słyszeli jak Kacper Janik, który daje muzykę za godzinę.
Mhm.
Dobrze. Teraz pokażę, jak to wygląda. Dobra, moja twarz, ale wywalone, tak jak już mówiłem. Widzieliście twarz pilnowacza. Wielkie osiągnięcie.
Mhm.
Teraz to wygląda tak.
Chyba każdego odkryliście twarz oprócz montażysty.
Teraz
Natomiast sposobów na moim kanale mogę pokazać.
widzicie, zawsze jestem trochę rozmazany. Dobra, nie odbieraj, nie odbieraj.
No patrz na telefon teraz, na Zatrzymać
Już sobie tak to wygląda. No i później zapisujemy. To wszystko. Nara.